Siema, ja jestem bein, a dzisiaj pogadamy sobie o tym, czym jest furry. Lećmy z odcinkiem. Zanim jeszcze treść odcinka, mam do was prośbę. Zostawcie subskrypcję na kanale, łapę w górę dla zasięgu, zostawcie komentarz, jakie jeszcze filmy chcielibyście tutaj zobaczyć na kanale. Tematyka futrzasta, nie futrzasta, ogólna. Jakby ja jestem otwarty, więc jak najbardziej zapraszam was do, do, do subskrybowania. Wpadnijcie również na serwer Discord, gdyż tam będzie się odbywał konkurs Tetrisa do wygrania nitro na Discorda lub kasa. Zapraszam. Nie przedłużając, lećmy z odcinkiem. Niektórzy powiedzą, że mogłoby się wylosować trudne, a ja powiem, że nie. Furry to nie jest nic trudnego. Śpieszę z wyjaśnieniem, czym to jest. Furry to jest subkultura. Subkultura opisująca grupę osób, która interesuje się sztuką antropomorficzną, konkretnie sztuką futrzastą. Zwierzętom przypisuje się cechy ludzkie, takie jak właśnie rozsądek, świadomość, miłość, mowa, wszystkie te cechy, które mamy my, przy czym zachowują zwierzęcy wygląd. Nie zachowują się jak zwierzęta. To nie jest terianizm, terianizm jest zupełnie innym odłamem, jakoś w ogóle zupełnie inną subkulturą. Nie należy jej mieszać z, z futrzakami, gdyż to jest y, krzywdzące. To nie jest, to nie jest to samo, to jest zupełnie coś innego, więc należy o tym pamiętać. Furry to jest tak naprawdę hobby. Dla niektórych może być to część życia, dla niektórych może być to najzwyczajniej w świecie, tak jak mówię, hobby, dla niektórych biznes, a dla niektórych odskocznia od zwykłej, codziennej, szarej rzeczywistości, która otacza nas dookoła. Teraz jeszcze pada, to w ogóle jest katastrofa. Więc reasumując, furry to nic złego. Furry to jest zabawa, furry to jest rozrywka. Dla nas, jak i dla osób, które chcą do tym, w tym uczestniczyć. Nie bójcie się, podchodźcie śmiało, nie gryzą. A jeśli ty chciałbyś wiedzieć trochę więcej na temat futrzaków, obejrzeć jakąś fajną gierkę, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Łapka w górę również mile widziana, no i komentarz również, yy, jakie tematy chciałbyś, żebym jeszcze tutaj poruszył. Na tym momencie to tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się już niedługo. Na razie i cześć!